Kiedy rano wstajem, najpierw wiąchę puszczamy matuli. Co jest, ropucho, mnie w gardle sucho, a tyś jeszcze nie przyniosła ćwiartuli. Potem półbuty kładziem i nie żegnając się z mamą, idziem się spotkać z Kaśkiem lub Władziem, żeby se trochę postać pod bramą. Stojem tak sobie i stojem, nikogo my się nie bojem. Z przeciwka idzie chłopie. No to co? No to go dokopiem. Z drugiej strony idzie dziwka. A na co jej ta grzywka? Przyhamuj, najmilsza z blondul. Zrobimy ci śliczny ondul, będziesz jak anioł. A to my mieli ubaw z tą dziwką. Potem do kiosku poszlim na piwko. Piwko wypilim, odbilim uszka i zaprawilim jednego staruszka. Potem do parku my dali chodu. No i już w czwórkę, bo doszedł Władek, poprzerabiali my parę ławek. A jak my bili, jak my łamali, to wszystkie inne ludzie pryskali. Bo między Bugiem a Odrą Nysą to najważniejsze ze wszystkich my są.